Patrzyła na twój tyłek.
Tak? Gocha na dupę mi patrzyła?
Tak. Tak, jak ja się wycięła i ty o tak i patrzyła na dupę twoją.
Co ty? <laughs> Dobra, zaczynamy tą historię.
A Jaruś nie. Czas start!
Dobra, let's go. Dobra, malutki idzie z wiadrem. Dzisiaj mam pomocnika. A ty to uniesiesz? Żebyś, kurde... Ej, żebyś galotów nie pobrudził. <laughs> Ja ci pomogę. Czekaj. Y, to wiadro zostawimy tu, żeby one wyżerały z tego wiadra. Co się stało?
Depnąłem w tą kupę.
A wdepnąłeś w kupę. Myślałem, że cię coś boli. Dobra. Słuchajcie, te dwa pyszne wiadra, eleganckie, piękne, nie? Kolorowe smaczki. Wrzucamy tutaj. Do tego koryta. Tu nam jeszcze trochę smaczków zostało z wczoraj, widzisz?
Tak?
Co nie zjadły. Jakiś kurde groszek tu był. Czekaj. O. Tak równomiernie. Trzeba to rozprowadzić.
Pomidory u góry?
Pomidory, ogóry, nawet serek twarogowy, kotlety.
A kto tego nie A kto tego nie
No tam na stołówce. Ludzie nie zjadli tego.
Ty stołówki to dostałeś?
No.
Czemu?
No bo ja tam od nich dostaję. Przywiozę tam niekiedy jakieś jajeczka od kur, a oni nam dają pyszną wyżerkę.
Na kur.
Dobra, poprawimy to jeszcze tą surową.
Ue!
Uważaj, bo pryska.
<laughs> Oni, oni to zjedzą?
Dobra. No a jak, chłopie?
A tamte?
Czekaj. Tu już normalnie pełne koryto mamy.
I one będą bić.
Aż się, aż się przelewa. Dobra. To puste od razu wywalimy tu. A pełne? Gdzie im to wszystko dać, kurde? To najwyżej zostawimy im na później, na dokładkę, nie? Dobra, Stasiu. Chodź wypuścisz, chodź wypuścisz te koczkodany.
Które?
Tu otwieraj drzwiczki.
Te?
No, ten cycek do góry. I w lewo. Tu, o. I otwórz. I tu się chowaj od razu. Ua, ale nie bój się aż tak.
Idą jej wyżerka.
Zobacz, jak te koczkodany wyżerają. Znaczy biegną dopiero do tej wyżery.
A kuski?
Zaraz kuski wypuścimy jeszcze.
Ej, nie chcą wyjść!
Zobacz, jak tam wyżerają, jak się ustawiają do tego korytka. Chodź zobaczyć.
Daj rę- rękę i patrzymy. Ale mają apetyty.
Ją na mnie.
Chlapią, tak żrą, że aż chlapią na wszystkich. Indory tam ruszają tymi głowami. Dobra, jeszcze kuski Stasiu zaraz wypuści. Ale musimy jeszcze im tutaj otworzyć te dwa okna. Niech tu się przewietrzy po tej całej nocy.
Ej, co mam na nie chcą wyjść?
No już idzie Ignacy. Indor. Patrz, to jest Ignacy, zobacz. To jest Ignacy. Kierownik tego podwórka. A patrz Maciusia. Maciuś! Co ty tu robisz, chłopczyku? Chodź. Pokaż na tego dzioba.
To tej?
Jaroś?
Tata, dawaj, dawaj koszki, bo wszystko zjedzą.
Dobra, widzicie, ale kuski tędy wypuszczamy. Stań tutaj i patrz. Jeszcze kurki poszczególne.
Wyjść! Mamusia, wyjść!
Ona wyjdzie zaraz. No. I wyszła nasza kozia rodzinka.
Tata, a to...
Tam jeszcze są, tam jeszcze są pisklaczki, zaraz ci je pokażę. Ale chodź, skupimy się tutaj, Stasiu, na tej wyżerce. Bo tu trzeba to wszystko pokazywać.
Ej, ale, ale to, to nagrywa?
Mi się wydaje, tak nagrywa, no. Mi się wydaje, że one mają od wczoraj trochę pełne dupy. Indory co prawda mają apetyt, a reszta?
Ej, patrz, te pomidora je!
<laughs>
Zabierają.
Kaczki pomidory wciągają.
A czemu oni jedzą?
Lekko mają pełne dupy, ale za chwilę im się te żołądki rozruszają.
Czemu ten stoi na jedzeniu?
Będzie im trzeba tu jeszcze ziarenkami smaku trochę przyprawić.
No to idziemy!
A później im dynię damy jeszcze. Czekaj, tutaj mam. Weźmiemy ten stary garnek.
Ja im dam.
Ach.
Wszyscy do ciebie.
Czekaj, czekaj. Chodź, będziesz z tego.
Wysyp to.
Widzisz, jak one chcą? One chcą ziarno. Tu z tego garka syp im do tego korytka.
Okej.
Ale tak rękami. Ja będę trzymał garnek. No. Tak im tutaj przyprawiaj. One tu zaraz przybiegną wyżerać. Dobra.
Wysyp trochę na podłogę.
No i sypij im tam trochę. Tak, o, patrz, tak.
Okej. Albo wszystko na raz wysypię.
Albo tak, o.
Nie od razu.
Tylko czekaj, bo zobacz. One nam tą kamerę tu zniszczą. Tu im sypniemy, tu.
Wszystko.
Dawaj im jeszcze.
Nie, starczy. To starczy. Bo będzie za dużo jedzenia i one będą miały zapchane dupy.
Ej, a czemu kruszki nie ją?
Nie jedzą.
Czemu?
No bo ten... Widzisz, ptaki muszą się najpierw najeść, bo ptaki robią tutaj jeden wielki harmider i kuski się trochę boją, nie?
A, a mama też?
Jak ptaki najedzą, jak ptaki się najedzą i pójdą się wygrzewać gdzieś na słońcu, to kuskom damy, kuskom przyniesiemy jabłuszka do jedzenia.
A co, a, a czemu mama się boi?
Ona się nie boi tak, wiesz, ona woli sobie przyjść tutaj zjeść, jak będzie spokój.
Gdzie one idą?
No tu idą za szopkę, patrz tego małego, co robi.
Idę tam, idę tam.
<laughs> Idź no tam luknij. I co, jak to wygląda? Ładnie nagrywa? Będzie się podobać naszym widzom?
Tak.
Super. Dobra, no widzisz, gąska tam wyżera z tego wiadra za tym korytkiem. Tam znalazła jakieś swoje smaczki. Tutaj wyżerają poszczególne kuraki. No i fajno, ale większość, widzę, preferuje tą pszenicę. Przeżarte chyba są tym jedzeniem ze stołówy.
Dokładkę. Tata, kiedy...
Wiesz co, dokładkę dopiero damy im na obiad. Bo teraz jest śniadanko i dopiero w takich godzinach popołudniowych bardziej.
A kiedy...
Także dokładkę damy, jak przyjedziemy, nie? Z tej Kinder Planety to...
No. Nawet ułożymy rekina w godzinę, potem do Kinder Planety.
No, bo mamy tam Lego do złożenia.
Potem damy śniadanko. Tata, i wtedy ile będzie godzin, jak to wszystko zrobimy?
No to będzie za trzy godziny, albo za cztery.
To, to jeszcze będziemy mieli... To jeszcze, tata, będziemy mieli trzy godziny, prawda?
No. Zobacz, kozy nam strąciły, kurde, zaś ten telefon, ciekawskie. Bambuchy, maluchy. Dobra. Kurde, dzieje się tutaj, powiem ci. Jest tego wszystkiego tu. Zobacz, jak bebla ta kaczka. Dlatego ja tych kaczek tu nie chcę widzieć na oczy więcej, bo one zobacz, co robią. Tak beblają, ślundrają w tej wodzie, a później kury muszą się takiego dziadostwa napić. Kto to widział?
Tata, czemu niektóre nie jedzą?
No bo widzisz, jedne się opalają, drugie się relaksują, trzecie się ociągają, bo mają lenia w dupie, a niektóre jedzą, a niektóre jedzą, bo są głodne.
Jedzą. Tata, po co to?
Zobacz, jakiego one tu kurna narobiły rozgardiaszu.
Tata, po co? Po co to tu?
To są takie nasze statywy. Bo jak to się mówi, diabeł w biedzie muchy żre, a kamerzysta w biedzie kombinuje, jak statywy zrobić.
Ej, a kto to włożył?
No ja to musiałem młotem tu wbić.
A możesz to wyciągnąć?
Nie, bo to jest mocno w ziemi.
Dobra, słuchajcie, my uciekamy stąd. Ej, pomocnik, dawaj łapę i idziemy, chodź. Nie łam mi tego tam. No słyszysz? Ej, bo naślę Indora na ciebie. Dawaj łapencję i lecimy.
Gdzie?
No, spierniczamy po Lego.
Rzucę jej na podłogę.
Nie, trzymaj jej w ręce mocno, ona sobie będzie skubać, nie bój się jej.
No jedź.
Patrz, o widzisz, no ona tak mocno musisz trzymać. Dobra, ona se tu poradzi z tym jednym, a idziemy... Kurde, nie chcę się furtkę otworzyć. Dobra, idziemy do Jarusia, chodź.
Ja, ja.
Albo wypuścimy tą Matyldę też. Chodź, Matylda, z tymi dzieciakami. No chodź, chodź. Ty tam dawaj Jarusiowi. Dalej, Matylda, chodź. Bo stoisz, kurna, przeciąg wpuszczasz tu. Idziesz? Dobra. Nie, to nie. Gosia, wciągaj, tylko nie z paznokciami.
Mała.
Okej. Gosia ma apetyt, kurde, a reszta?
A Jaruś?
Tylko musisz mocno to jabłko trzymać. Najlepiej dwoma rękami trzymaj, bo to ona tak wyszarpuje, ta koza. Tak jak liże, jak wąż. Jak wąż! Gośka, tutaj chodź. Ty kurde, jesteś szalona. Łe, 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 co robisz? Jabłka się sypią.
Małe nie chcą jeść.
Dobra, tam im powrzucamy. Bo one są, kurna, w szale.
To to jest coś chciałbym jedno jabłuszko zjeść.
No ale zobacz, jak to trzeba mocno trzymać. A ty chcesz zjeść? No to dalej gryzie.
Ale oślinione.
Aha, to ja ci, dobra. Wytrę to. Czekaj.
Masz, daj dzieciom. Daj dzieci. Dzieci. A czemu, a czemu, tata, czemu ona nie chce dać dzieciom?
Dobra, masz, jedz jabłuszko. Bo te dzieci mleczko piją jeszcze i sianko tylko skubią. A patrz, Jaruś jak tu się z nią zainteresował. Dobra, idziemy. Matylda idzie z nami czy nie? Kurde, bo tu już mnie drażnisz. Albo wychodzisz, albo wchodzisz, albo co. Dobra, wy tam macie śwignięte, idziemy jeszcze do tyłu do Renaty i do Grażynki tam. Chodź, malutki. Dawaj, idziemy jeszcze te.
A to oślinione było?
Nie, ja je wytarłem. Jedz, jedz.
Bo było mokre?
No mokre było od rosy. Zobacz. O. Jakie to delikatne stworzenie. Ono musi obwąchać, czy to nie jest zatrute. Od królewny Śnieżki jabłko. Czy co? Dobra, tu se będziecie kulać te jabłka. My tu nie będziemy wiecznie stać, nie?
No a tamtej?
A ty też widzę, obgryzasz jak koziołek. <laughs>
Papa!
Nara. Czekaj. O, tu zatkane. W drugą stronę.
Szybko!
Dobra, ja już jestem w domu.
A ty, Buźka, grzejesz tą dupkę tutaj na tym inkubatorze, tak? Cieplutko ci tu jest. Ojeju. Czy ty tutaj pilnujesz? Aha. Kurde, czekaj. Muszę zasłonić tą zasłonę, bo tu nic nie widać. Dalej tu będziesz spać? Czekaj, bo ja chciałem pokazać, ile my tu mamy jaj. Nastawiłem nowe jaja. I zobaczymy, drodzy Państwo, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki, żeby się wykluło jak najwięcej. Ej, a gdzie jest Maciuś?
Maciuś tutaj.
Na tej panterkowej pościeli. Chłopcze kochany, pokaż w ogóle, czy ci ten ząb odrasta, czy nie. Ja powiem wam nie, że coś ciekawego się wydarzyło, bo jemu odrósł ten kieł, który mu pękł. Pamiętacie, że jak wam pokazywałem wtedy, yy, to nie miał tego kła, nie? A teraz mu odrósł. Ja jestem normalnie w szoku.
Chłopcze kochany, co ty tak ziewasz? Obudziłem cię, nie? Idź dalej spać.
A my idziemy jakiś
Obiad wykombinować.
Bo ja żem już jest taki głodny, że wytrzymać nie mogę. Dobra, słuchajcie, chciałem wam jeszcze pokazać, co my tutaj mamy za wyroby w tym roku, ale to już powoli się <laughs> wszystko kurde kończy. Tu była nalewka z czeremchy, pięć litrów, zostało może zero przecinek siedem, kurde, coś koło tego. osiemdziesiąt procent kopa to ma. No i to jest za dobre, dlatego tego tak mało. I słuchajcie, tu zrobiłem z tej czeremchy jeszcze dwa wina. Tu to wszystko swoim rytmem funkcjonuje. Bąbelkuje, coś tu się rusza, czyli wszystko tu jeszcze pracuje. A dzisiaj e, z ostatniego grzybobrania zrobiłem taki sos grzybowy, czy tam na zupę, taka baza grzybowa, wiecie o co chodzi? O, teraz może trochę lepiej dostrzeżecie tą strukturę. Tutaj praktycznie większość grzybów jest zmiksowanych blenderem. Gdzieś tam jakieś takie pojedyncze, większe się znajdują. Trochę może za bardzo, żem to zmiksował. No ale dobra, ja to za chwilę wkładam do piekarnika, żeby te dekielki się tak, wiecie, wessały. No i to będzie taka baza, jak ktoś będzie chciał sobie zrobić sos czy zupę, to se zrobi, a ja se właśnie dzisiaj zrobię. Ziemniaki tutaj już odparowują. Chleb dla Jarusia się suszy. Dobra, w sumie pokażę wam, jak będzie wyglądał ten mój dzisiejszy obiad. Ej, Matylda! Wziąłem cztery jaja kurom, tylko nic im nie mów, dobra?
Dobra, mamy to, słuchajcie. Tak wygląda mój obiad. Gęgawy gdzieś tam w tle słychać. One tu pewnie wyczuły, kurde, że smakołyki zostały wystawione za okno. No i patrzą tu, kurde, mi przyjść to zeźreć chyba. Słuchajcie, fajnie to wygląda. Sosik grzybowy, trzy jajeczka, pietruszka, pire ziemniaczane. No i bajabongo. Słuchajcie, wy pewnie jesteście w okolicach kolacji, jak to oglądacie. Ja jem obiad, no ale jeżeli ktoś z was zajada, to życzę smacznego. A ludziom, którzy zgłodnieli, no to polecam powędrować do lodówki i oglądamy dalej. Dla was tu się nic nie skapnie, gąsiory. Żem kurde nabombał tego jak dla konia. Ale powiem wam, takie jajeczko jest warte grzechu. Ho, ho. A co to tutaj wydziobało taką dziurę w tej dyni? Słuchajcie, chciałem wam jeszcze pokazać, ile dyni udało mi się zorganizować. Kilka jest z mojego ogródka, a kilka żeśmy przywieźli z targu i będziemy tam robić zapas. Będziemy musieli je zanieść tam do tej naszej stajenki. No i te dynie muszą tu jakoś nam służyć przez jakiś czas. Ile się uda, tyle zwierzaki tu będą wyżerać. A takie jeszcze przywiozłem płoty. Były takie, taka akcja, wystawiamy gratis chaty. Wiecie, o co chodzi? No i Jorzym to wziął. Te szczebelki takie, kurcze, uda się na pewno jakoś tutaj jeszcze pozyskać, odzyskać. Nie wiem, czy czasami bym tego płotu e, z siatki nie zmienił po prostu na te sztachetki takie, żeby to jakoś, kurde, lepiej wyglądało. Teresa, co ty przy tym kole od rowera tutaj wydziwiasz z tą czupryną nastroszoną? Co tu jest za bałagan? Co? A powiedz mi, co ta twoja córeczka wyczynia na tej beczce tutaj? Ja zauważyłem, że ona sobie tutaj kica i ona, drodzy państwo, podżera nam tutaj u góry te wszystkie liście. No, co tu pilnujesz tych patronów? Zaraz ci tutaj jeszcze dwóch dołożymy, bo dzisiaj doszło dwóch. Dziewucha i chłopak. Pokaż, no czy ty zeskoczysz z tej beczki, czy nie? Jasny gwint. A ten Piotruś malutki tutaj z tymi młodymi kurami. Ogonkiem merda. O, fajnie ci się tu leży z tymi ptasiorami? Ej, młody. Żebym cię obudził, nie? Dobra. Matylda, zajadaj siano. Gośka, Ale dzisiaj mieliśmy pomocnika, nie? Jabłka ci dawał. No, elegancko. Dobra, ja idę tam do tyłu, bo tam mam markery. Jaruś, kurde, żeby ci ten łeb tu nie utknął. A ty mnie, gocha, nie liż. Nie liż, masz lizawkę do lizania. Kurde, nie mogę tu. Dobra, dziewczyno. Liżesz ty tu? Widać, że tu jest lizane? Lizaj, no lizaj. Ła! Ej, patrz, no to źre normalnie. Jaruś. Co ty chcesz ode mnie? Przecież masz lizawkę z słomą, a ty wolisz łapska lizać? Ranuś. Marysia. Tu by wypadało wam chyba z tego nowego lokum tymczasowego też te wszystkie kojdy pobrać, nie? Któregoś dnia. Jutro się może za to weźmiemy. Dobra, słuchajcie, ja mam dwie listewki i idziemy tam wypisywać imiona, bo mamy dwóch patronów. Dobra, tutaj w tej stajence mamy takie prowizoryczne stanowisko na różne przemyślenia i na przykład takie akcje jak pisanie imion patronów. Kurde, jakiś srak mi obtakał bluzę. Dobra. Szybka akcja, bo nam pada bateria w GoPro jak zwykle. Słuchajcie, dwóch patronów mamy, Anastazja i Cezary. I wkręcamy ich tutaj. Kuska niestety musi nam znowu ustąpić miejsca. Tylko czy wy się tu w dwóch zmieścicie? Dobra, ja was jednak, drogie dzieci, bo to są małe dzieciaczki, tatuś płacił za nich tutaj darowiznę dla nas. Będziecie ulokowane z tej strony, bo tam się nie zmieścicie, żeby być obok siebie. Także Cezary, malutki, ty będziesz tutaj, w tym narożniku. No i Anastazja obok brata. Cyk. Wkręcamy. O. I okej. Serdeczne dzięki, tatuś, za wsparcie. No i słuchajcie, dzięki wam za dzisiaj. Kontynuujemy daily. Zapraszam was jutro, mniej więcej o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej. Zachęcam was również do oglądania poprzednich odcinków, żeby być na bieżąco, co tu się u nas dzieje. Słuchajcie, jutro będę was tu wszystkich odświeżał, bo Asi to nawet nie widać. Bartka jeszcze jako tako. A tutaj Antek też taki kiepski, nie? Wielkopolska Zagroda, to w ogóle nie wiadomo, o co tu chodzi. Także dzięki, że dotrwaliście do końca. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i widzimy się jutro. Do zobaczyska!